Udało mi się namówić pana Zbigniewa, żeby nam pokazał, jak się robi rogale świętomarcińskie. Obejrzyjcie to, bo to jest naprawdę unikalna sprawa.
Mamy już rozwałkowane ciasto. To jest bardzo ważne. Rozwałkowane i e, te ciasto odpoczęło. Czyli było w chłodni ponad dwie godziny. Najlepiej jak jest dwanaście czternaście godzin. To w ten czas wychodzi takie super ciasto na rogale. To jest to ciasto półfrancuskie, które już jest przewałkowane. Tego tutaj nie widać, tego przewałkowania, warstwa ciastwa, warstwa tłuszczu, dlatego że to jest bardzo dobrze zwałkowane. Takie trójkąciki są idealne, dlatego że jak będziemy zwijać, to nam powstanie taka, e, taka fajna poduszeczka się zrobi z tego. No i teraz najważniejsze to jest masa. Masa.
I w tej masie jest ten biały mak, o którym pan mówił, starannie wyselekcjonowany.
W tej masie jest biały mak, e, cukier, jaja, e, bakalie, rodzynki, skórka pomarańczowa. E, no i to po prostu jest też robione dzień wcześniej, żeby się przerobiło. Jak to się przerobi, no to szprycujemy. No i zaczynamy szprycować. No i cały worek poszedł na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem rogali. No i teraz te rogale, cały patent to jest też w zwijaniu. Bo żeby rogala dobrze zwinąć, to trzeba go u podstawy, tutaj go trzeba przeciąć i bardzo ważne, wywinąć.
O kurczę.
I dopiero teraz zwijamy.
Jest to mniej trochę skomplikowane niż wiązanie krawata, ale
No, nie umiem krawata wiązać do dzisiaj,
<laughs> ja też nie.
e, ale, ale rogale potrafię, potrafię zwinąć.
Jeszcze nie, śmie- nie śmiałem zapytać, jak pan mówi, że dzieci mogą, to ja też chcę.
Tak, i proszę.
I tak?
Tak, tak. Dobrze, dobrze. Nie podnosimy. O, uszy muszą być, tak jest.
Zawijamy tak.
I uszy muszą być tak jak świńskie uszka.
I teraz mogę go przenieść?
Tak. Przez tak. Teraz można go przenieść w ten sposób najlepiej.
Tego ja zrobiłem. Ja zrobiłem tego.
Ale proszę zwijać. Nie ma żartów.
Pyk.
Tak.
I jedziemy.
Tak.
Tak się to robi w dwudziestym pierwszym wieku, trzeba zdobywać nowe kompetencje. Co chwila się człowiek musi rozwijać.
Tak jest. Całe życie. Proszę. I mamy zrobionych tam ileś rogalików. By ktoś pomyślał, jak zobaczy to w telewizji, że on zrobi w domu rogaliki. Ja mówię, bardzo dobrze, proszę, rób. Tylko że to wszystko było przygotowane. My tylko żeśmy, my nic nie zrobiliśmy, tylko żeśmy nadzieli.
No tak.
Więc mamy rogaliki, mamy orzech. To nie jest laskowy, nie włoski, ale jest, jest pomada. Pomada to jest to niedobre, czyli ten cukier z wodą. Ale staramy się robić jego jak najmniej. Jedno maśnięcie wystarczy, nie więcej.
Ale pomada musi być, żeby to był rogal świętomarciński, żeby spełniał wymogi produktu regionalnego.
Tak jest, tak. Takie proste narzędzie. Każdy w domu ma pędzel, bo robił remont. Więc póki mokre, wilgotne jeszcze trzeba posypać. No. I te rogale ręcznie robione. Teraz by trzeba było napisać rogal ręcznie robiony.
Pan Zbigniew pięknie mówił o tym, że rogalami świętomarcińskimi trzeba się dzielić, więc my, mogę to podnieść?
Proszę.
Więc my dzisiaj przez ekrany i przez nowoczesne technologie dzielimy się nimi z wami, a wy, będąc w Wielkopolsce, zajrzyjcie do piekarni Natura, bo te rogale są naprawdę rewelacyjne i musicie ich spróbować. Dziękuję panie Zbigniewie za tą lekcję.
Nie?